Słuchajcie, dzisiaj mamy 29, tak? 29 kwietnia, więc jeszcze nagrywam, ponieważ jeszcze mamy kwiecień. I słuchajcie, nie nagrałam bardzo dużo rzeczy, ponieważ jestem w takim biegu od kilku dni. Po tym całym przygodzie z TVN-em po prostu biegnę, cały czas nie mogę się zatrzymać. Nie nagrałam Wam nic ciekawego teoretycznie, ale nic ciekawego się nie wydarzyło. Mama przyjechała do dzieciaków, ja przyjechałam do Zuzy. Zuza, już możesz się pokazać? Mhm. Tak, o. To jest moja ukochana meta w Warszawie. Nie dość, że ukochana, to jeszcze zawsze mi coś dobrego zrobi. Dzisiaj mamy smoothie w ogóle takie pyszne i w ogóle ach. W każdym razie szykujemy się na warsztaty, zaczynamy o 8:30, więc to jest bardzo wcześnie. I o dziwo nie mam worów jakichś wielkich rano, Matko Boska. Także jest godzina za 10 ósma, wyjeżdżamy o 8:20 pobędziemy, o wpół do zaczynamy. Ja jeszcze muszę wpaść do Zoi, bo jeszcze muszę zamówienie od Zoi odebrać na warsztaty, bo dostałam nie to, co trzeba, więc muszę uzupełnić. I słuchajcie, zaczynamy warsztaty. Fajnie, bo zaczniemy 2 godziny warsztatów i potem mamy cały dzień już na zlocie. Także zabieram Was oczywiście razem. Nie wiem, czy ile mi się uda nagrać, więc albo to będzie w tym głównym vlogu, albo będzie oddzielnie, to potem Wam napiszę. Także zbieramy się powoli. Właśnie wybiła 10, bramy zostały otwarte i ten cały babski tłum. Boże, kolejka, ale fajnie! Zobaczcie, jaka kolejka. Jakie to jest cudowne. Hej! Ale znajomych twarzy. <laughs> Dawaj! Hej! Cześć! Boże, ile znajomych buź, ale to jest cudowne. Tutaj Eunika zebrała całą swoją ekipę, tylko nie bardzo wiemy, co oni tam robią, zaraz tam pójdziemy. Ale nie, one chyba tylko sobie, tak, one sobie wycinanki wycinają. Czy to jest klub skraperek?
Luźne chit-chaty. Możliwe.
Chyba. Eunika? To klub skraperek jest?
Jo, troszkę tak.
Okej. Tak, od klubu, pozdrowienia. A my teraz idziemy tam zrobić zadymę. Jestem teraz przed wejściem. Chłopaki tutaj deliberują. Nie wiem, co tam się dzieje. A zaraz wam pokażę, jak wygląda cały ten zlot. Postaram się przejść przez wszystko, pokazać, jak to wszystko wygląda. Pogoda jest przepiękna. Tak jak widzieliście wcześniej, na dworze dzieją się różne rzeczy i różne spędy. A teraz pokażę Wam, jak wygląda cały zlot. Tu mamy, słuchajcie, wejście. Tu mamy wejście, wiadomo, gdzie wchodzimy, mamy tutaj zlot i na wejściu można, bardzo fajna sprawa, bo można się wpisać tutaj do księgi. I pokażemy Wam parę tutaj. Super księga jest, naprawdę, bardzo fajnie zapisana. Ty, to jest jakaś nowa chyba. O nie, jest, tu na przykład. O, tu już są wpisy. O, to nawet mój wpis się znalazł. Także są długopisiki, można się wpisać. I teraz tutaj, słuchajcie, idziemy i tu już zaczynają pierwsze stanowiska z sklepami. I tu mamy Hobbyland, studio Hobbyland. Mamy bardzo dużo, ja tu muszę wrócić. O, ja chcę to.
Wydać dużo pieniędzy.
Cholera, dobra. Tu mamy bardzo ładne rzeczy i bardzo dużo rzeczy. To jest tak zwany lumpeks skrapowy. I na dole jeszcze mamy rzeczy.
Żeś popsuła.
A z tej strony mamy galerię papieru, a ta pani jest uzależniona od kawy. I tu, słuchajcie, jeszcze jest konkurs organizowany przez tutaj Olgę i wszystkie, tak, i Anię organizator. I tutaj się składa boksy i potem się wygrywa piękne prezenty. I teraz tutaj na wprost schodzimy sobie, słuchajcie, na dół. Tak, i na dole, siemanko, i na dole tutaj jest sklep kolejny. Hej, jaki to jest sklep?
Kreasfera.
Tu jest Kreasfera, zobaczcie.
Ela.
Ela i Kreasfera, tam jest Ela.
Ela i Kreasfera.
Tu jest Ela, tam jest Ela, tak.
Ela jest tamta. Nie, tu jest Ela.
No mówię, tam Ela, tak, tak. To jest Ushi, słuchajcie, której też nikt nigdy nie widział. Ushi wygląda tak. A tutaj jest chyba jakiś make and take, tak? Tak. <laughs> Tu jest chyba jakiś make and take, mi się wydaje. I to chyba myszki, tak? To twój make and take jest? Tak, mój make and take. Tak. Tu dziewczyny pracują. I teraz idziemy dalej na dół, a tutaj jest jadłodajnia, <laughs> tak? Małgosia i Kasia. Tak, Kaśki są zarybiste. Teraz idziemy na dół i na dole, słuchajcie, mamy kolejne miejsce na make and take'a. I tutaj jest takie miejscówka, gdzie sobie dziewczynki siedzą i obgadują wszystko, jak to jest super. Ja mam się sprzedać?
Tak, bo reklamujemy pakę twoją.
Przepraszam, już. Tu, słuchajcie, jest kolejne miejsce na make and take'i, które chyba się skończyło, będzie zaraz jakieś... O! Tu jest cały plan, także bardzo fajnie zorganizowane, bo wiadomo, co się dzieje. I tutaj sobie dziewczynki siedzą i tak, i gderają. A tutaj mamy na końcu takie stanowisko kawowe, słuchajcie. I na tym stanowisku można sobie zrobić herbatkę, kawkę, mamy nawet słodkości. Wszystko za darmo można sobie zrobić, nie trzeba płacić, tylko trzeba stanąć w kolejeczce.
To jest Edytka Hulka i jakby ktoś nie wiedział.
Hulka.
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 Nie kulka.
Przez chy. Chy.
No, ja mówię cały czas.
Mówiłam bulka.
Hulka. Nie, mogła być Hulka. <laughs> Dobra, idziemy kręcić dalej. Dobra, słuchajcie, więc tak, tu był ten dół, ale to jeszcze nie wszystko. Trzymaj mnie. To jeszcze nie wszystko. Tu myszka idzie, skończyła herbatę.
My idziemy kończyć.
Okej. I teraz słuchajcie, wracamy na górę z powrotem. Z powrotem na górę.
Aczkolwiek nie wszystko, no bo wiadomo.
Jakie piękne uśmiechy.
Tu była?
Tak, tu byliśmy przed chwileczką, ale chyba nie mówiliśmy o Galerii Papieru. Pozdrawiamy serdecznie. A bo mówiłam o kawomanii, ale Moniki nie nagrałam, tak.
Ale Moniki nie tak, nie nagrałaś Moniki.
Także Monika wygląda, jakbyś pod słońcem stała.
Monika fryzurę zmieniła.
O! <laughs> Ekstra. Dobra, no.
Ale kobieta.
Dobra, teraz wracamy z powrotem tutaj. Przepraszamy. Nie, nie szkodzi, nie szkodzi. Już się przepychamy. I teraz słuchajcie. Tu po lewej stronie jest sala warsztatowa, gdzie tutaj teraz warsztaty ma... Słuchajcie, pokażę Wam tak przez dziurę. Tutaj z lewej strony chodzi...
Gosia.
Tak, Gosia Metryka i tutaj są warsztaty. Ale to już widzieliście, bo my byliśmy tutaj, no to widzieliście. <laughs> Robię obchód na kanał, wiesz? Także pozdrawiamy. A tu jest sala z całym złem tego świata skrapowego. Czyli mamy, zobaczcie, tu jakieś prace są. To w ogóle nie wiem, do czego to jest. To jest chyba jakaś prezentacja różnych prac, bo tu widzę, że z Zoju są prace, nie?
Tak.
Chyba tak.
Tak, Olgi, Olgi.
O, to jest Olgi Warten. Tak, tak, tak. A to Olgi są wszystkie, dobra, okej.
Tak, Kasia, tak.
To są Olgi. Dobra, i to jest ten piękny ostatni projekt pop-upowy. Tak, jest rewelacyjny, pokażę Wam na żywo. Zobaczcie.
Na żywo lecimy.
Dobra. Tutaj mamy papierowe prezenty. O, jakie ładne. Uuu, nawet nie wiedziałam, że takie coś mamy u siebie, jak papierowe prezenty. Bardzo ładne. A ile to ma metr tu jest? Czy ile to jest? Hej! <laughs> Ile to jest tego?
Papierowe prezenty to był kiedyś Little Corner Design.
Aha, to ty jesteś te maluli, To już wiem. Zobaczcie, jakie to są cuda.
To
Człowiek nagrywa i coś się dowie.
ja ci kazałam czapkę założyć.
<laughs> No tak. Boże, jakie ty masz ładne aplikacje, Jezu. A ty masz to też...
Można sobie podotykać wszystko.
A czy ty masz to w większych ilościach w razie gdyby była potrzeba?
Na razie to jest mój debiut.
Okej. Ale sytuacja jest rozwojowa.
Jeżeli pójdzie dobrze, jak najbardziej, tak.
Okej, dobra.
Teraz w konkretnym kierunku.
O, ja mam właśnie ten. Nie, nie ten. Ja mam taki... Żaden z tych.
Ten.
Ja mam... Tak. Ten jest fajny, bo to jest to pod wszystkie. I to jest też fajne miejsce na kopertę, ale ja akurat nie robię, więc nie mam, ale to też fajne.
Na pieniądze.
Na pieniądze, tak, dokładnie. O, tu są jakieś drobinki. Ale idziemy dalej, słuchajcie. I tutaj po prawej stronie mamy craft... O, tu mamy ten. Cześć, Beata, chcesz wymienić ATC? Tutaj wszystkie są tak samo otagowane. Proszę bardzo. O, i tutaj kupiłyśmy bardzo fajną kolekcję. Pokażę Wam na kanale, więc nie będę się rozwodzić, ale bardzo fajne nowe papiery. A tutaj producenci.
Mi się macha teraz. <laughs> Dziękuję bardzo. A tu mamy Craft Passion i zaraz tu przyjdę sobie kupić wykrojnik. Prawdopodobnie wezmę ten tutaj, co jest tutaj, ale jeszcze się zastanowię. I tutaj sobie dziewczynki pracują.
Tam jest Monika.
Tak, tam jest właścicielka Monika tutaj, o tutaj. Jesteśmy właśnie u właścicielki firmy Craft Passion, która będzie sponsorem naszym na następnym live'ie przyszłościowym. Powiem Wam kiedy. A tak wygląda właścicielka i będziemy oglądać papiery, a ja teraz idę sobie już wykrojnik jeden wybrać, bo potrzebujemy prostokątnych wykrojników na naszym polskim rynku.
Zapraszam.
Także pozdrawiamy serdecznie i widzimy się na live'ie.
Prostokątny, dobrze zapamiętam. Pa, pa.
Dobra, tu mamy, słuchajcie, Zoju. Jak widać na załączonym obrazku. Hej. O, cześć! Czekajcie, przywitam się. Tutaj jest też taki stolik, zobaczcie, mamy tutaj napisane, co jest tutaj się będzie działo i o której godzinie. Także tu już dziewczyny czekają. A tutaj mamy, jak już mówiłam, Zoju, tak, silna ekipa, a tu mój burdelik. Kochani, jakby ktoś nie wiedział, jak wygląda Foamiran Polska, wygląda tak. I lepiej zapamiętajcie <laughs> na przyszłość, bo ja się już dowiedziałam, kto ten biznes ciągnie i to właśnie ci tu piękni. Także pozdrawiamy z jednego ze stanowisk. Tutaj mamy Scrap and Me, który widzieliście ostatnio na moim kanale. A ja się tu jeszcze nie witałam z właścicielką, już idę. Tu się okazało, że mamy głównie Studio 75. Tu mamy Studio 75, ale też Scrap and Me. I idziemy dalej. O, a tu mamy Renię. Renię i oczywiście wszystkim dobrze znany Craft O'Clock. Renię widzieliście już rano, ale teraz jeszcze raz Wam pokażę Renię wśród papierów i Reniową drugą połowę. <laughs> Reniowa, kurczę, pada mi telefon, ale mam nadzieję, że zdążę nagrać. Także tu Wam nawet nie będę pokazywać wszystkiego, ale zapraszam Was na twórczą pakę, bo będziemy robić z tych papierów i z tych niebieskich. No, także idziemy dalej. I tu mamy... Matko, tu już jest Agateria? Nie, to jest Steve, no właśnie. Siema, a gdzie warkocze? <laughs> No, a Zuza mi mówi, ty, ona nie ma warkoczy. Słuchajcie, zobaczcie, jakie tu są cudowności. O, tu musimy chyba też przyjść za chwilę. A ja na Łodzi nie będę, bo mam wesele. Dobra, i tu mamy snip i tam mamy jeszcze malutkie takie te maski i tekturki. O, i w ogóle te są super, zobaczcie, bo są od razu z shakerami. Bardzo fajny pomysł i na przykład ten jest piękny. Ten mi się bardzo podoba. I tutaj są same okienka. O, i wykrojniki jeszcze są, nie wiedziałam. No to taka nowość. Dobra, no i tutaj mamy wszystkim dobrze znaną Agaterię. Wielki ten, tutaj mamy pokaz. Hello!
Hello, hello!
Tak, tu mamy Agatinę. <laughs>
Asia zrobiła, żeby
I ten, i co? Papiery i oczywiście mamy te stempelki, od groma stempelków, i tekturki, i maski, i HDF-ki. Wszystko, wszystko tu jest, a tutaj mamy pudry.
Nie, nie mam.
Agnieszka Adamiuk, właściciel marki Zoju Design. Na co dzień projektujemy papiery do scrapbookingu, ale również bardzo, bardzo lubimy taki produkt jak kalki. Jestem ciekawa, czy są to osoby, które nigdy nie miały w ręku właśnie takiego pergaminu. Czy chociaż jedna osoba taka tu jest, tak? Jest jedna osoba, dwie. Dobrze, to proszę sobie.
Asia, jesteś gwiazdą! <laughs>
Można sobie pomacać, można sobie pomacać i podawać dalej.
Ten film na pewno nie będzie po kolei, ale teraz właśnie idziemy z dziewczynami do Żabki. Tu mamy... Proszę się przedstawić.
Zuza. I Beata z dziewczynami.
Z Latorościa, tak. Idziemy teraz kupić, bo my zawsze lądujemy w Żabce na zlotach, bo tam można kupić wszystko.
Tak. Tradycji musi stać się zadość.
Tak, od kawy po jedzonko, idziemy po jakieś jabłko albo nie wiem, jakiegoś tam hot doga czy coś. I zaraz wracamy i pokażę Wam cały tutaj ambaras, bo na razie było bardzo dużo ludzi, wszyscy czekali na paczki darmowe i tak dalej, więc
A zaraz będą czekali na... Nie, druga tura przyszła.
była, tak, teraz właśnie była druga tura, więc ten. No. Hej! A to idą kolejni. <laughs> No, także do później. Moi drodzy, a tutaj przedstawiam Wam organizatorkę tego zamieszania, czyli Olgę Bielską, warsztaty artystyczne.
Cześć.
Olga, jak Ci się po tych tutaj całych tych widzi to?
No jest fajnie, naprawdę.
A stres już opadł, czy jeszcze nie?
Nie było stresu.
Nie było stresu? O Jezus. No, także słuchajcie, jest szansa na kolejne terminy, ale na razie cicho, nic nie zdradzamy, musicie obserwować. Także pozdrawiamy serdecznie. Pa!
Pa, pa.
Tu przy okazji mamy papierową jaskółkę, ona wygląda tak?
Czasami ja się coś tak... Cześć. I między zakładkami.
Tak.
Moja siostra osobista.
A i siostra operatorka.
Tak, dokładnie.
A gdyby ktoś nie wiedział, co się papierowa jaskółka zajmuje, to otwórz.
Bałaganem w torbie, bo już nic nie ma.
A już nic nie masz? Okej, ja tu chciałam pokazać, co robisz, ale może kojarzycie, bo o, te wieczka to raczej powinniście kojarzyć.
Słuchajcie.
Są nowości na naszym rynku skrapowym. Tutaj już prawie nic nie ma, ale jak zobaczycie takie wieczka, to to właśnie jest od...
Wszystko w różowym, dokładnie.
Tak, wszystko w różu. Tu są takie antystatyczne rzeczy fajne i tu są takie, jak to się nazywa, pick-up toole.
Diamenciki, brokaty. Dokładnie.
O, proszę bardzo. Tak, ja już też swoje ukradłam, także no.
Nic nie zostało.
To pozdrawiamy, idziemy dalej. Ania już przyjechała, szykuje się zaraz na warsztat.
Już!
Asię już pokazałam chyba wcześniej.
Już!
A to jest Iwonka, którą trzeba nagabywać, żeby meble robiła z powrotem, bo ona bezczelnie przestała.
Tak, bo w ogóle wróciła do skrapu, bo ja musiałam to siłą
Na razie to ja będę.
Nasza Usi kochana.
Ona się rozbija w malowaniu.
I to ty robiłaś to?
No nie żartuj.
Tak, sama namalowała.
Tak jest.
Tak, musisz zobaczyć.
Takie bajerki, nie?
No.
Zamówimy sobie kurtkę u niej.
Czujesz to? Sama sobie maluję.
Okej, siedzimy już w aucie. Pożegnaliśmy wszystkich. Wracałam się tylko 3 razy. Raz po telefon, raz zanieść kartę. I coś jeszcze zapomniałam, ale nieważne. No, także wyjeżdżamy, idziemy jeszcze do Zuzy. Zjeść jej pyszne, pyszne danie, które przygotowała na nasz lunch dzisiejszy, którego żeśmy zapomniały.
<laughs> Nie wzięła.
A siedziała do 12.
Ale koktajl zrobiłam rano.
Koktajl był przepyszny, tak, a do 12 biedna robiła i ten. Ale mamy teraz na wyjazd, akurat sobie zjem i akurat dojadę do domu na kolację, której pewnie nie zjem już więcej. No, także było bardzo miło, sympatycznie.
Tak.
Bardzo fajny czas, naprawdę.
Bardzo udane przedsięwzięcie, tak.
Naprawdę brawo dla Olgi, jest wszystko było tak fajnie, te popisywane stoły, naprawdę to było wszystko bardzo fajnie zrobione.
Tak. I przestrzeń fajna, i ta sala.
Jedyne tylko współczuję, chociaż mekenteki wszystkie tak wyglądają, że jest jeden wielki harmider.
Tak, a we Wrocławiu to już jest w ogóle rajwach, bo jest wszystko na jednej powierzchni.
Bryndza, no nie? Straszna. Dokładnie, a tutaj się przynajmniej to podzieliło na parę pomieszczeń, to prawda.
No. Tak, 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 tak.
To prawda. Otwieram, bo musimy sobie okno otworzyć, bo się nas tu podusimy. No dobra, no to tyle. To widzimy się, może jeszcze w domu coś nagramy. Nagram wam, co będziemy jeść, jak już tu zareklamowałam.
O! Brokuły gałązkowe będziemy jeść.
Właśnie, których nigdy w życiu nie jadłam. I powiem wam, jak smakują. No, to do potem. Okej, jesteśmy już u Zuzy. Mówiłam, że pokażę wam, co jemy. Zobaczcie. Bardzo ciekawe, bo się tu jest. Makaron gryczany i soba.
Soba, makaron soba.
I co to są te pędy brokułów.
Nie, to jest brokuł gałązkowy.
Gałązkowy brokuł.
Tak.
Ponoć trochę smakuje jak co? Zielone szparagi.
Jak pomiędzy brokułem a szparagiem.
A, no, także powiem wam może potem, jak smakowało, a jak nie, to zapomnę, to wam nie powiem, ale na pewno jest bardzo dobre. Także ja jem i zaraz się zmywam i jadę do domu.